Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku z Minecraft na moim serwerze, czyli Sigmy kropka p l. W tym odcinku oprowadzę Was po serwerze, poopowiadam Wam o tym, co to za serwer, kiedy otwarcie, co nim będzie robione, a najpierw powiem, że tylko trzydzieści osób będzie. Gdyby co, to w niektórych miejscach, na przykład w tamtej opuszczonej wiosce, ym, zostawiłem jedną taką fajną rzecz w jednej skrzynce, w lasach też pozostawiam, na przykład takie książki zostawiam, diamenty, yy, nie wiem, rzeczy jakieś różne, co się przydają. Tak naprawdę no to wszędzie na mapie to będzie. Na każdym próbuję, żeby w większości miejscach to było. A więc tak w sumie no to ten serwer się nazywa Sigmy kropka p l. Jest, um, jest to serwer z dwoma operatorami, z, ze mną i z moim znajomym Walsie. Um, I ogólnie my jesteśmy na tym serwerze, jak to się nazywa, operatorami. O kurde, miał łopa-, łopatę. Ym, no i my tutaj robimy wszystko. Ha, ha. Ym, je-, jeżeli chcecie zobaczyć, jaki ja mam set, no to proszę. Żółwia skorupa, ochrona trzy, nederytowy napierśnik, ochrona cztery, ochrona przed ogniem trzy, niezniszczalność trzy, ochrona przed wybuchem, głęboki wędrowiec i niezniszczalność. Mam te kości, bo chcę znaleźć jakiegoś pieska. O, tutaj są pieski. Dobra. Hejka! Nie zabiję ciebie. Zabiję jego. Ciebie nie zabiję. Chodź, chodź. Chodź, mam kość. Dobra. No co?
Nie patrz na to lepiej. To tylko twoja rodzina, której i tak w życiu nie poznasz. A więc, em, co by tutaj powiedzieć? Będzie P- P V P, nie box, tylko będzie ogólnie P V P. Osoba dostanie, e, to będzie P V P albo o rangę, albo o żelaznego seta. Każde P V P będzie w dobrym, z dobrymi rzeczami, z dobrym setem. Poczekaj, świnia. Musiałem, naprawdę musiałem. Spróbuję coś zrobić. Na spawnie się nie da bloków niszczyć. Tylko ja mogę bloki niszczyć na spawnie. I każdy, kto jest operatorem. Um, jeżeli dołączycie, no to musicie napisać, że jesteście z YouTube'a. Wtedy dam wam rangę ym, członek, czy jakoś tak. Dam wam po prostu rangę. Tutaj jest spawn. Spawn, który jest robiony bardzo długo. A ty co tutaj robisz? To jest królika. O Boże, ale trafiłem. Aha, mięso z królika. Co wypada z królika? Mięso z królika. Sorki, że jestem taki brutalny. Spawn jest akurat bardzo interesujący, nieprawdaż? Kto zgadnie, co to jest, ten dostanie... Ten dostanie yy, sześć diamentów. Co to jest? Musisz zgadnąć. No, spawn, dajcie znać od, od ilu do, od jeden do dziesięciu. Jaka ocena? Hejka. A teraz tutaj siedź. Nie możesz się nigdzie stąd ruszyć. Tam nie wiem, co jest w wiosce. Szczerze powiem. Nie wiem. Tu jest las zrobione. Tutaj gdzieś w ogóle zrobiłem takie, taka piękna rzecz. O Boże, kot. Taka piękna rzecz. Mianowicie niedaleko stąd, nie pamiętam nawet gdzie, zrobiłem taki jeden wielki wybuch. I nie, nie chodzi tutaj o to. Pozbieram sobie tego. Um, level, level chcę sobie pozbierać. Um, Czemu ten kurczak jeszcze nie zdechł? Expa sobie pozbieram. A w międzyczasie wam powiem o tym. Na serwerze będą rangi, P V P. Albo się będzie straciło rzeczy po śmierci, albo nie. Ogólnie pokonałem już smoka, przeszłem Minecrafta jako pierwsza osoba na tym serwerze. Wow, nic dziwnego, jak nikt w to nie grał. P V B będzie, P V P będzie o nagrody. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem co będzie. Ogólnie y, serwer bomba i koniec kropka. <laughs> Ale mi się zrymowało. Dobra, w sumie to dam gdzieś, bo to bardzo dobry rym. Ała. Boże, co ja zrobiłem? Dobra, a więc teraz jak zabiję sobie owieczkę, to możemy przejść do tego, że... Ło kurta! To chyba jak przechodziłem tego Minecrafta, to, to zostało. Tak, jak przechodziłem Minecrafta, to coś tutaj pozostawało. Fu, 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 fu. O zombie, muszę go zabić. Dobra. A więc co? To by było tyle w tym odcinku. Ja się jeszcze kilnę, żeby być obok mojego pieska, którego chcę, na, na, nazwę go Kylo Ren. Tak jest, ty będziesz młodym Kylo Renkiem. No co tam idziesz? Co tam idziesz? Tutaj masz iść. Chodź, mam żarcie, Kylo, Kylo. Dobra, jeszcze kto zabije tego pieska, dostanie bana. Tak jest. Tego tutaj nie było. No i ogólnie jak chcecie dołączyć, no to I P podam wtedy, kiedy stworzymy P V P i rangi. A więc wpadajcie śmiało. Yy, I P do tego serwera mówiłem, że podam wam Ym, kiedy? Kiedy? A wtedy, kiedy zrobimy system rangowy P V P i wtedy, kiedy tutaj będzie yy, coś, czego wam nie mówiłem. Ogólnie tutaj zrobię wam tego, enchanty. Tutaj będzie miejsce do enchantowania sobie rzeczy. A więc kto chce, to proszę. A ja już kończę nagrywać.